Jakie książki czytać jesienią? Podpowiem Ci w dzisiejszym filmie. Mamy teraz coraz dłuższe i dłuższe wieczory i książki to jest jeden z lepszych sposobów, aby zagospodarować sobie ten czas. Zapraszam Cię na kolejny film. Cześć, dzień dobry bardzo. Dzień dobry bardzo w kolejnym filmie. Ja nazywam się Kasia Nowosielska i jestem mediatorem i trenerem mentalnym, który uwielbia czytać, ale także pisać. Książki to jest wielka moja pasja i co jakiś czas wrzucam Wam tu zbiorczo tytuły, które mi wpadły w ręce, ale takie najlepsze i wyselekcjonowane specjalnie dla Ciebie, bo czytam sporo, ale tutaj staram się przemycać tylko dobre rzeczy. Czasami wpadnie mi w ręce coś niezbyt godnego polecenia, dlatego tutaj skupiamy się na perełkach. Zanim jednak przejdziemy do meritum filmu, pamiętaj, że to Ty decydujesz, które kanały na YouTubie się rozwijają. Ty decydujesz, dając lajka, komentując, dając suba, łapkę w górę. Od tego zależy rozwój także mojego kanału. Jeśli zatem lubisz mój kanał, moje treści, które Ci tutaj prezentuję, to zapraszam Cię, żebyś wspomógł mnie, wspomogła w tym rozwoju. Zaczynamy! W ostatnim czasie, a ostatnio wrzucałam film o tym wakacje, co czytać w wakacje, wpadło mi w ręce trochę nowości. To są i nowości z rynku wydawniczego, ale także i takie bardziej, no może nie tyle starości, ale książki, które są już jakiś czas na rynku i dzisiaj Ci polecę jedne i drugie. Powieści nie jest dużo, są tu takie książki być może bardziej rozwojowe, ale mam mega ciekawy reportaż i tym się dzisiaj z Tobą podzielę. Na pierwszy plan idzie książka Jak przestać się martwić. To jest książka doktora Franka Tallisa. Jest to książka brytyjskiego psychologa i on opowiada tutaj, to jest książka bardzo przystępnym językiem napisana, bardzo taka zwięzła, dająca proste narzędzia, proste rozwiązania. Oczywiście tylko trzeba je wdrożyć w życie, wtedy one są proste. Do tego, jak przestać się martwić. Kobiety mają, zwłaszcza jeśli jesteś kobietą, to mają sporą tendencję do martwienia się. Ja wiem to, bo pracuję z kobietami podczas treningów mentalnych, ale też i słyszę to, jak mam mediację, gdzie jest para mężczyzna, kobieta i kobiety z reguły zamartwiają się. I to jest normalne, tylko warto też uczyć się martwić faktycznie rzeczami, na które my mamy wpływ, czyli skupić się bardziej, ja myślę, przez martwienie na rozwiązywaniu problemów, bo samo zamartwianie dla zamartwiania to nic nie daje, dlatego na przykład warto sobie wyznaczyć jakiś czas w ciągu dnia i tak dr Frank Tallis radzi, na przykład martwię się przez 15 minut i później koniec mojego martwienia.
Wiem, że to nie jest łatwy problem, bo czasami niektórzy nie potrafią zasnąć, spać w nocy, bo się martwią, jak coś mają na głowie. Tylko że no, czasem to martwienie jest takie, że jest na zapas, martwimy się na przykład, czy nasi bliscy kobiety, mamy tak mają, gdzieś dojechali, czy jak leci karetka na przykład, wiem, że niektóre mamy tak mają i słyszy karetkę, to zaraz myśli, czy moim bliskim, skoro ich nie ma w domu, się coś nie stało i zaraz za telefon, znam to z autopsji, <laughs> że tak się dzieje. No kobiety tak mają, ja znam też taką zasadę, jeden tu mężczyzna z mojej rodziny wyznaje, że jak ktoś nie dzwoni, to znaczy, że wszystko dobrze, bo jakby dzwonił, to znaczy, żeby coś się działo, jak gdzieś wyjedzie w sensie i nie dzwoni od razu. No, także różne podejścia, ale warto nad tym martwieniem popracować, bo martwienie zabiera nam, zabiera być może Tobie energię. Energię, którą można by było spożytkować na wiele innych dobrych rzeczy, jakichś twórczych bardziej, gotowanie, czytanie, kreatywna zabawa z dzieckiem, sport, a po co się tak zamartwiać. Także dobra pozycja na jesienne wieczory. Teraz mam powieść Guillaume Musso. Nie wiem, czy dobrze wymawiam, to jest francuski autor, bardzo poczytny, pisze powieści z wątkiem kryminalnym, trochę z wątkiem miłosnym. Jest dużo powieści na rynku, ja już sporo czytałam, nie wszystkie oczywiście, bo to jest bardzo płodny autor i sama szczerze przyznam, że nie nadążam. To jest książka, ja już ją jakiś czas temu przeczytałam, ale książka mnie zainteresowała, dlatego że ona jest o pisarzu, więc no, bardzo lubię te klimaty. O pisarzu, który nagle traci wenę do pisania i wyjeżdża na wyspę, tam się zabunkrowuje, nie chce z nikim rozmawiać i tutaj pewna kobieta wyrusza w trop za tym pisarzem, bo dzieją się różne rzeczy, pewne wątki kryminalne i tam być może na tej wyspie, przy tym pisarzu jest trop, jest taki punkt zwrotny, który, jak uważa ta kobieta, może odkryć prawdę o tym, co się stało kiedyś, dlaczego pewna inna kobieta zginęła. No są tu intrygi, dość wciągająca powieść, więc mogę ją tutaj jak najbardziej polecić. Czytałam też inne powieści tego autora. Dla mnie, z mojej perspektywy, są lepsze i gorsze. Niektóre bardziej ciekawe, niektóre takie, że nie pamiętam. A jak nie pamiętam, to znaczy, że książka nie była do końca dobra, <laughs> bo nie zapadła mi w pamięć, bo nie pograła na moich emocjach, tak jak na przykład nie wychodzę z kina i jak filmu nie zapamiętam, nie myślę o nim, to znaczy, że to był słaby film, nie wbił mi w siedzenie. Ale na przykład jak ostatnio miałam z Jamesem Bondem Nie czas umierać, to był tak dobry film, że myślałam o nim przez kilka dni, tak pograł na emocjach widza. Tak samo lubię książki, które grają na emocjach czytelnika, bo te książki się bardziej pamięta, trafiają do serca i coś czytelnik z nich wynosi. Nawet jeśli jest to powieść, to ja uważam, że z powieści można też dużo wynieść, zwłaszcza jak tam są jakieś wątki historyczne w tle, ale chodzi o opis emocji, uczuć, jak to przyłożyć na własne życie, jak bohater książki rozwiązał tę sytuację. Może ja tak bym rozwiązał, rozwiązała.
Ja uważam za bardzo pomocne to, także polecam o pewnym pisarzu, który zabunkrowuje się na wyspie z różnych powodów i nie chce dalej pisać. Jak przeczytasz, to się dowiesz dlaczego. A tu jest kolejna powieść, Tulipanowa gorączka. Bardzo fajny jest film na YouTubie na podstawie tej powieści. Deborah Moggach ją napisała. Ja tę książkę już czytałam jakiś czas temu, ja ją w ogóle wczytałam w e-booku. I ostatnio, jak w mojej okolicy w parku spacerowaliśmy z rodziną, to co jest najlepsze, natknęłam się na budkę z książkami. Przynieś książkę i zabierz. No i w tejże budce znalazłam tę książkę, bo mówię sobie, miałam e-booka, ale ja ją z chęcią jeszcze raz przeczytam, bo to jest dobra książka i wzięłam tę książkę i teraz patrzę po moich półkach, co mogę zanieść do tej budki i oddać, ale coś zaniosę na pewno. To jest bardzo fajna książka, ponieważ to jest książka o pewnym małżeństwie, z rozsądku trochę, młoda, piękna żona, starszy mąż, no i on chce, żeby namalowano ich wspólny portret i przychodzi malarz pewien. Rzecz się dzieje dawno temu, bo rzecz się dzieje to jest chyba XVI wiek, z tego co pamiętam, tak patrzę w tą książkę. XVII, przepraszam, tu jest 1632 rok. Piękne stroje, retro, vintage, jak zwał, tak zwał, ale opisy ciekawe. No i sytuacja się zaczyna komplikować, gdy ten malarz zakochuje się w tej kobiecie, grają ta aktorka Alicia Vikander, zakochuje się w niej i rodzi się romans. I jaka tam jest intryga uknuta później, jak ta para będzie walczyć o to, żeby być razem, chociaż ten mąż się o tym być może później dowie, nie dowie, no to zobaczysz, jak przeczytasz tę książkę, bardzo wciąga. Nie jest gruba, ma 300 stron, ale bardzo, bardzo wciągająca. Taka pozwalająca na oderwać się od rzeczywistości. Jak ktoś ma wolny wieczór, dwa, to myślę, że przeczyta tę książkę. Także polecam. To jest książka, po którą jeszcze raz sięgnęłam ostatnimi czasy. Już ją czytałam, ale była mi potrzebna, bo w zawodowych kwestiach. Intelektualiści Paula Johnsona. Tu są biografie, ale bardzo przystępnie napisane, różnych wielkich, znanych z dobrych bądź złych rzeczy postaci tego świata, jak Lew Tołstoj, pisarz na przykład, Marx, Ernest Hemingway. Tu są biografie, ale w bardzo przystępny sposób napisane i ciekawostki, znaczy to jest zbiór biografii, i ciekawostki, jakich być może nie było dane Ci poznać i w szkole nikt Ci o tym nie powiedział na języku polskim. Jest to tak samo Rousseau, jest Henryka Ibsena biografia, Edmunda Wilsona, I jeszcze kilku innych osób, ale powiem Ci szczerze, że mnie najbardziej zainteresowała tu biografia Karola Marksa. To był bardzo specyficzny człowiek i to w ogóle, co on zbudował, ta jego teoria, która stała się później no, też wypaczona podłożem do totalitaryzmów, to jest bardzo ciekawe i mnie to zainteresowało. Ja coś tam wiedziałam o Marksie jeszcze ze szkoły, jak zdawałam maturę z historii, ale tutaj Marks jest przedstawiony jako osoba, której nie chciało się pracować, który był głównie na utrzymaniu żony, który chodził, filozofował i chciał wynaleźć coś wielkiego, jakąś wielką teorię, na której zarobi. I po to wynalazł marksizm między innymi. To było podyktowane chęcią jego zarobku. Miał kilkoro dzieci, jego rodzina i dzieci cierpiały biedę. On podobno tutaj jest opisany, że był takim osobnikiem, który potrafił się nie myć. Już ta żona nie chciała go nawet w łóżku, już nie mogła znieść tego jego smrodu z niemycia. No są tu takie różne smaczki. No i niestety Marks nie jest tu przedstawiony jako ciekawy bohater, ale no tak mi zapadł pamięci, zapadła ta sylwetka akurat, ponieważ no to jest osoba, która zrobiła, jej teoria przyczyniła się do wielu zła na świecie, tak w mojej ocenie, choć jak patrzę na tamte czasy, tak w mojej ocenie to wygląda, choć jak patrzę na tamte czasy i co się działo wtedy w tym XIX wieku, jakie były podziały, jaka była kastowość, ale jeszcze o tym będziemy mówić, bo jeszcze mam jedną książkę z tego zakresu, to myślę sobie, że coś musiało takiego wtedy wyrosnąć, wybuchnąć, żeby pewnie ten stary świat może nie tyle zrewolucjonizować, ale pewnie musiałby się z czasem zmieniać, bo były niepokoje różne społeczne, no a Marks tylko po prostu wpisał się w to. Polecam, polecam, serdecznie polecam. Teraz mamy książkę psychologiczną, niedawno ją przeczytałam, Kłamstwa, którymi żyjemy, Johna Fredericksona, to jest amerykański psychiatra, terapeuta, przepraszam, on nie jest psychiatrą, czyli nie jest lekarzem, tylko jest terapeutą. Bardzo ciekawa książka o kłamstwach, w jakich żyjemy w bliskich relacjach, jak się tymi kłamstwami otaczamy, jakie maski na siebie wkładamy i udajemy kogoś, kim nie jesteśmy, jakie mamy oczekiwania wobec innych, wobec naszych bliskich, męża, dzieci, rodziców, które wynikają bardzo często z naszych jakichś braków, niedowartościowań i gdzie te braki, jak te braki należy przepracowywać, żeby te relacje poukładać z innymi. Bardzo ciekawa książka, bardzo obrazowo napisana, ponieważ ten autor podaje wiele przykładów ze swojej codziennej praktyki, swoich pacjentów. Oczywiście oni są anonimowo opisani, ale można przełożyć to na wiele przypadków i wiele osób, z jakimi spotykamy się w życiu. Także bardzo polecam.
No i tu jest perła. Najtrudniej jest spotkać Lilith Hanki Grupińskiej. Świetny reportaż. Polecił mi go pan Kuba w księgarni Tarabuk w Warszawie, jak poszłam wybierać i szperać. Świetna księgarnia w Warszawie. Przy okazji polecam, pozdrawiam pana Jakuba. To jest reportaż o Żydach chasydzkich, o ortodoksach. Jeśli dane było Ci oglądać film Shtisel albo Unorthodox na YouTubie, na Netflixie, przepraszam, to to jest coś podobnego, choć moim zdaniem, jeśli tamten serial Tobą wstrząsnął o ortodoksyjnych Żydach, to jest jeszcze mocniejszy. To jest właśnie o chasydzkich kobietach, o tym w Izraelu, o problemach też poniekąd, jaki Izrael ma z podziałami wśród Żydów, bo są różne grupy Żydów, Żydzi się ci ortodoksyjni, no pokazują, z jakich dynastii się wywodzą i w ogóle tu są takie ciekawostki, że jest nawet nie wiadomo, ile tych Żydów żyje ortodoksyjnych w Izraelu, bo oni gdzieś w swoich takich zamkniętych społecznościach żyją, nie spisują się. I tu jest o kobietach. Te kobiety są opisane jako, one same tak o sobie mówią, jako nie do końca wyedukowane, bo one nie potrzebują się edukować. One tak naprawdę są uczone do tego, żeby być matkami, żonami wielodzietnych rodzin, o, zakładka mi upadła, żeby rodzić po prostu, a co się dzieje, jak kobieta nie może mieć dzieci u Żydów chasydzkich? To jest największa tragedia. Czy niepłodność to jest w ogóle problem małżeństwa, problem pary, ale tutaj w tej książce pokazane jest, jak to kobieta nosi ten ciężar niepłodności, choć naprawdę przyczyna medyczna może tkwić po męskiej stronie. Kobiety, które nie mają zbyt dużych potrzeb, a jak któraś chce coś robić na przykład zawodowo, bo one i tak robią coś zawodowo, one niekiedy muszą dorabiać do budżetu domowego, coś sprzedając, coś szyjąc, ponieważ czy ich mężczyźni głównie studiują Torę, no i oni z tego nie zarabiają nie wiadomo jakich pieniędzy, więc te kobiety muszą się brać za pracę. Ale jak kobieta chce taką pracę mieć bardziej intelektualną, jakąś taką, która w jej ocenie ją rozwija, czyli chce być pisarką, dziennikarką, tutaj się pojawiają na końcu książki takiej kobiety, to ona musi się z tej społeczności żydowskiej jakby wypisać, wyautować, bo ona jej na to nie pozwala. Musi wyjść, powiedzieć do widzenia, no i prawdopodobnie nie ma powrotu już, bo ci rodzice się jej wyrzekają. Tu jest o tym, jak się organizuje śluby oczywiście, jak się łączy w pary, jak swaci działają. No bardzo, bardzo ciekawa pozycja, trochę inny świat i przypominający bardziej XIX-wieczną Polskę. A zaraz Ci powiem, dlaczego przypomina to XIX-wieczną Polskę. Ja czytam teraz Agnieszki Lista książkę Miłość, kobieta i małżeństwo w XIX wieku. Tej książki w ogóle wiedziałam, że ona jest ciekawa. Robię research do mojego takiego nowego projektu i poniekąd zawodowo czytam książkę, ale na razie o tym cicho sza. I poszukiwałam tej książki, nigdzie jej nie mogłam znaleźć. Ona jest teraz niedostępna w księgarniach, nie ma do druku, nie wiem.
Znalazłam ją w osiedlowej bibliotece. Książka o losie XIX-wiecznych kobiet żyjących w Polsce w pierwszej połowie, w drugiej połowie XIX wieku. I w zasadzie te Żydówki chasydzkie dzisiaj trochę przypominają, ich los przypomina, tylko że my jesteśmy 100 lat później, ponad 100 lat, ale ich los przypomina to, co się działo 200, 150, a jeszcze nawet 100 lat temu w Polsce. Kobiety. Kobiety, które w wyższych sferach są to opisane, arystokracja, nie miały prawa do edukacji, nie miały prawa do tego, żeby wybrać sobie męża, tylko rodzice ustalali. One miały głównie, ja mówię o arystokracji teraz, leżeć i pachnieć, stroić się i dla niej w zasadzie wyjście za mąż to było takim wybawieniem się z domu, spod kurateli rodziców, ucieczką. I w zasadzie kobieta miała być taką próżną lalką, więc ta Izabela Łęcka, jak jest w lalce Bolesława Prusa przedstawiona, to mniej więcej dobrze oddaje. Agnieszka Lisak z wnikliwością opisuje właśnie XIX wiek, a jak ona tutaj pisze o gorsetach, które kobiety nosiły, Matko Święta! Gorsety, ja nie wiedziałam, że aż tak szkodliwe były gorsety, znaczy mi się, ja pokażę, o co chodzi, znaczy mi się w ogóle wydaje nienaturalne, żeby aż kobieta była tak wciśnięta w pasie. Normalnie rzadko, która oczywiście ma taką talię, ale te gorsety umożliwiały. Dopiero później, pod koniec XIX wieku, od tych gorsetów zaczęto odchodzić. O, one tak ściskały kobietę i wiadomo, że talia była osia. Jak oglądałeś Przeminęło z wiatrem z Vivien Leigh, no to tam jak aktorki nosiły te gorsety i jak się ich talia prezentowała w tych szerokich sukniach, to można sobie przypomnieć. Ale gorsety powodowały przede wszystkim deformację ciała. Podobno lekarze bili na alarm ówcześni, że kobiety nie powinny tak się opinać, a opinano dziewczynki od najmłodszych lat, żeby ich figurę odpowiednio modelować, ponieważ to powoduje deformacje różne, powoduje przesuwanie się organów wewnętrznych, powodowało krwotoki te gorsety, powodowały komplikacje przy porodzie, to było tak niezdrowe i dopiero gdzieś pod koniec XIX wieku zaczęto o tych gorsetach, zaczęto od nich odchodzić. No ale to nie jest nie tylko o gorsetach, to jest wiele innych ciekawszych smaczków, to jest o tym, jak Maria Curie Skłodowska była rewolucjonistką jak na tamte czasy, ponieważ ona pod koniec XIX wieku zdecydowała, że ona jednak będzie się uczyć i wyjechała na paryską Sorbonę. To było wielkie, wielkie coś, żeby wyjechać na paryską Sorbonę, no bo w Polsce jeszcze nie było można wtedy studiować kobietom i tam podjąć studia właśnie, a później zdobyć Nagrodę Nobla. Dlatego ona była taką kobietą niesamowitą. Ale tu tak, oczywiście z tej książki wyłania się taka pozycja, ja mówię o tych wyższych warstwach, że kobieta nie może nic, jedynym jej zadaniem jest zachować cnotę do ślubu, a mężczyzna może wszystko, bo mężczyźnie to się odpuszcza, bo mężczyzna ma prawo iść do burdelu, Oficjalnie jest szykowany jako kawaler, przyszły mąż jakiejś tam zacnej panny, ale w zasadzie może sobie używać w burdelu, może mieć kontakty ze służącymi, bo o służących takich niższych warstw to już takie wymogi co do zachowywania cnót nie dotyczyły. One sobie żyły po prostu tak bardziej swawolnie, zresztą one były na tyle biedne czasem, że one sobie sprzedając to ciało swoje, musiały sobie dorabiać w ten sposób. A myślę, że jak to czytam, że nie do końca chyba taki obraz kobiety wynoszę, nie do końca ani jedne w tych niższych warstwach, ani w tych wyższych były szczęśliwe. Te w wyższych wychodziły często za mąż, idealizowały męża, idealizowały obiekt, a później po ślubie spotykało je wielkie rozczarowanie, tam pojawiała się przemoc domowa. Pierwsza noc poślubna okazywała się wielkim rozczarowaniem, te kobiety były niedoedukowane, one w ogóle nie wiedziały, co ich czeka podczas tej nocy poślubnej, więc tak, mam sentyment do tamtych czasów, bardziej może do lat 20. XX wieku, ale nie chciałabym w tamtych czasach żyć i jak sobie taką książkę poczytam, to jestem naprawdę wdzięczna, że żyję i jestem właśnie w tym czasie. Na koniec mam jeszcze, prawie na koniec, Romantyczni Doroty Ponińskiej. To jest książka też o XIX wieku, ale trochę wcześniej. Nie jest to powieść do końca, ale przedstawia sylwetki osób biorących udział w powstaniu listopadowym. Między innymi jest tutaj opisany sylwetka Adama Czartoryskiego. Ja nie wiedziałam, że to była tak ciekawa postać, ten Adam Czartoryski. Masoneria, romanse szlachciców, którzy wywodzili się z właśnie szlachciców, którzy zakochują się w jakichś często niższych kobietach pochodzących z niższych warstw społecznych. Jest tutaj środowisko studentów, którzy, jak wiadomo, działali tak ostro politycznie właśnie w czasach powstania listopadowego, studentów z Wilna. Jest tutaj okropna postać Nowoselcowa, który wiadomo co tutaj, który w Warszawie dowodził i tutaj robił swoje i wykorzystywał między innymi niektórych, więc warto się zapoznać, bo bardzo ciekawie napisana historia i polecam na takie wieczorne, teraz wieczorny czas, przeniesienie się w inne chwile. A na koniec niezmiennie polecam Ci moje książki o relacjach. Teraz jest dobry czas, żeby nad relacjami popracować. Jesień, długie wieczory, droga do szczęśliwego związku, szanuj siebie i innych najlepiej jak potrafisz i o turbonawykach. Czytanie książek takie regularne, systematyczne to jest też nawyk, dlatego ja o tym piszę. I serdecznie polecam Ci moje książki, które, jak ja to mówię, koją, wyciszają, doradzają, ale też inspirują i pokazują narzędzia do poprawy relacji i Twoich nawyków. Także to by było tyle w dzisiejszym filmie. Zapraszam Cię też do followowania mnie na Instagramie, tam się częściej pojawiają takie polecajki książkowe. Jeśli lubisz, to lubisz relacje, lubisz nawyki.
I do zobaczenia w kolejnym filmie. Dobrych jesiennych wieczorów. Pa!